Z tej strony Karol_Shadow, zmieniłem nazwę. Kiedyś wam wyjaśnię czemu i na starcie chcę wam powiedzieć smutną rzecz. Gdyż kanał Polski X1 nie będzie już nagrywał Farming SA2. Może będzie mi pomagał w nagrywaniu tego. Więc na razie nie zbieram się, żeby to nagrać, bo do Minecrafta też długo bardzo nie było na kanale. Nawet powyżej miesiąc. Dziadka, którego słuchajcie mieliśmy żeby dać klucz do nowego domu. Kurde, co ci mogło być lagi? No. Bo dziadek mi oddał swoją willę. Wielki wiejski dom. Tutaj z tego wezmę. O, cyk, cyk, cyk. Okej, klucze mam. Jeszcze żeby odpalić traktor, który dostałem. Gdzie no to tu jest? Więc słuchajcie, od razu sobie tam jedziemy. Tutaj masz ktoś piękny, to piękny, to piękny widoczek na schody z ziemi. To nie jest traktor, bla bla bla. Tego sobie potem zatankujemy. Ale ja idę, słuchajcie, najpierw od razu do domu, potem na pole. <clears throat> Widzicie, tam jest o nasze pole. <clears throat> To sobie pojedziemy motorem, bo nie jest aż tak blisko, żeby sobie iść na piechotę. A motorem będzie szybciej po prostu i zdążymy to zrobić. To jest nasz dom, o cyk. Jeszcze wiecie, na balkon nam sobie obejrzeć. Sobie się spać, ale no bo wiesz, no. Poprzednio dziadek to za bardzo nie dbał. Ale no. To takie ose. Cyk, łóżeczko tutaj. Nie, też ba. Wiecie, to nie jest hardcore, ale jest tryb pokojowy. No bo to jest taka seria, gdzie nie ma żadnych mobów, przepraszam, ale mam kaszel. Choruję od kilku miesięcy. Dlatego też rzadko wstawiam filmy. Ja wiem, słuchajcie, jest to druga grywka. Normalnie leciały odcinki, tutaj sobie patrzcie. Chcecie powyrywać te fast story. Nie odpada mi traktor. Cięte. O, jeden tylko został. Widać, że dziadek dbał o to pole. Skoro tak szybko nam to zajęło, to słuchajcie, lecimy od razu pod traktor i będziemy kosili trawę. Zobaczcie, ile jeszcze za domem jest. Łohoho. Kurde. Więc biegiem po traktora.
Musimy też, słuchajcie, sobie wziąć paliwo. Jeszcze go całkowicie nie natankujemy, bo no po co? Więc tak, bierzemy biofuel, przykucamy. No to nie, w ogóle to widziałem. Tylko gdzie mam to wylać? Ciężko to zauważyć. O, a ciemno. Ja tak mówię, że ten ma już 3 lata, co tak to. Więc no może być, słuchajcie, powiedzie, spróbujemy. Ja słuchajcie, Coffin Dance'a sobie podnosiłem. Domyślałem. Wiecie co, jak to, ale traktorek, słuchajcie. Działa. No sobie, słuchajcie, move it. Kosiatki to. No słuchajcie, dlaczego to jest, ale to i to będziemy używać. Siać będziemy rękami i tym będziemy to zbierać harwesterem. Czyli najpierw ja sobie przekoszę tutaj, czy pole? No tutaj by się przydało. Słuchajcie, też dziadek mówi, że tutaj ma takie też niepotrzebne rzeczy i mówi, że tutaj niby jest łopata. No i jest łopata, słuchajcie, trochę zepsuta, zardzewiała, ale może się przydać. O. Starczy, kurde. Serwer szykowałem dni. No i w końcu, słuchajcie, mogę to nagrać. Tak bardzo długo czekałem, żeby coś nagrać. Na słowo youtubera obiecuję, że jeszcze jakiś dzisiaj odcinek wleci. Nie chcę was okłamywać, więc obiecuję, że takie coś się wydarzy. No. Czyli tutaj sobie przekosimy. No po co? Gdzie indziej. Słuchajcie, czas nas goni, bo gdzie jest słońce? Ty, widzowie, już słońce nawet nie widzę. To znaczy, że pośpiesz się, typie! Musimy się pośpieszyć. Słuchajcie, te modele tych rzeczy są idealne, są bardzo dobre, jak na Minecrafta. Tutaj te koła skręcają. Tylko ja was nie mam za bardzo jak tego pokazać. Słuchajcie. Musimy.
Nasiona często wypada, więc lepiej sobie pobrać tą modyfikację i kosić tak, niż tankami, aby słuchajcie, no coś mieć z zbiorów. Że to było tego tak mało, ja już wam mówię, ile zebrałem. Okej, słuchajcie, tego też tak dokładnie nie będę kosił, żeby też coś było, żeby później to wyrosło. Słuchajcie, już wam mówię, ile zebrałem tego na oko. Około, już wam mówię, z 12 nasionek z tego całego. To nie będę zbierać. To jak te nasiona dołożę tutaj. Takie zapasowe. Jakby nasion nie starczyło. No, teraz tak, słuchajcie, odpinać to czy jedziemy od razu tak? Czy no nie ma co odpinać. Jedziemy od razu z mowerem. Ja tak to nie będę odpinał od razu, bo i tak za dużo nie będzie, słuchajcie, jeszcze robił. No słuchajcie, chyba że zdążę, słuchajcie, zaorać jeszcze pole, ale nie. Pochodzę, przechadzam się trochę po wsi, pojadę do faceta. O kurde, przeszedłem, który miał mi załatwić spodnie i buty. Takie, słuchajcie, to były chyba białe? No takie białe, spodnie z butami. Jak najbardziej chętne. I też wiecie, żeby sobie zrobić, słuchajcie, koszulkę na taką zimę, bo to wszystko będzie, słuchajcie, na zimę. Więc no. Słuchajcie, tak się dziwnie czuję, jak to nagrywam. Nie wiem czemu. Bo też długo nie nagrywałem. Słuchajcie, ile zebraliśmy nasion? Jeszcze jakieś? Nie. My na razie 20. To jest dużym wynikiem. O nie. 20, 21. Słuchajcie, wracamy za dom. Tam jeszcze przy garażu, tylko kurde. A! I tutaj też troszkę przekosimy. Bo jest co kosić tak naprawdę. No słuchajcie, to jest aż dwa nasionka wypadły, więc można to traktować za 30, 23 nasionka około. Jest coś dobrze liczę. A w trzeciej klasie miałem, w trzeciej, w drugiej i pierwszej miałem same szóstki z matmy, więc no, 20 nasionka. To tak to odstawiamy. W ogóle nie wiem, czemu, ale w tej grze, słuchajcie, trzeba jakiś wręcz, żeby to odpiąć od siebie. To jest taka skrzynka z paliwem i z dużym syfem. To jest to, odłożę sobie. Nie, no i co ty tak to napracowałeś się dzisiaj, nie? Mhm. No to sobie tutaj. Ja się ogarnę. Jutro. Może jeszcze szpytycza pojadę do nie wiem, się go spytam, może to <coughs> jakaś awaria silnika. Dobra, słuchajcie.
Idziemy się przespać. Idziemy do dziadka się spytać, o co chodzi. No, słuchajcie. Let's go, cięcie. Ławta. Odpala nam go. Już. No to jest, słuchajcie, oryginalna wersja 1.18. Te wioski są przepotężne, jak te nowe góry. I też przepotężnie dziwne. Więc słuchajcie, no. Nie polecam. Nie polecam gór. Ale wioski spoko. Dużo siana. Co to będzie? Zbierałem nawet tak chyba bloków siana w pustynnej wiosce. Tak, ten seed nadal istnieje, tylko <coughs> zmieni się od wersji 1.18. Wywalaj. Ale już, no. Więc trochę sad. O, słuchajcie, zrobimy sobie na śniadanko <coughs> kotlecika z buraczkiem, z dwoma buraczkami i dwiema marchewkami. A zapomniałem, ty pierdzielony marchew. To będzie po prostu tak. Przypiszemy to cyk, cyk, cyk. To zjemy. Na śniadanko. Dzięki temu, słuchajcie, modowi z sektorami można, słuchajcie, przypalać marchewkę i jak to się nazywa, bituta. No, buraki. No to no. Więc słuchajcie, jedziemy do dziada. Dziadka. Żeby, słuchajcie, nam coś tam powiedział o tym sektorze. Pewnie będzie nas prosił o to, abyśmy mu pole zasiali. Znaczy, nie wiem, czy słuchajcie, to dzisiaj zrobimy. Właśnie, zrobimy się tym buldożerem, aby wam go pokazać bliżej. Nie lubiłem testowania tego moda. I powiem wam, że ten buldożer jest taki mocny, że on, słuchajcie, <coughs> jakieś nowe zadanie? Mieć to drzewo? Okej, stare. No wszystko. Halo, dziadek? <coughs> Tak, muszę. Słuchaj, bo przyjechałem do ciebie i cię nie ma. O co chodzi z tym zetorem? Bo jakoś tak dziwnie pydyczo. A wiesz, to pewnie za mało paliwa mu dałeś. A on tak ma, spokojnie. Będzie działał bez szwanku i tak. <clears throat> Dobra, to mamy już te drzewa zrobić, czy... Tak, tak, możesz już pojechać. No dobra, pa. Pa, wnusiu, kocham cię. No pa. Aha. To dziadziuś idealny. To nie powiecie? Toż nie. Dziadek, który mi kurde każe tyle roboty.
Nie przejadę tędy? Jak to ja nie przejadę? A serio nie przejadę. No, ale mogę też tak już. O, patrzcie, co tutaj mamy. Drzewka. Cyk, cyk, cyk. Wysokość trzech kratek. Już prawie jak drewno łapko. Aha. Jeszcze coś musimy sobie się zniszczyć. Znaczy wysoki ten buldożer dziadka. Odcinka nie będę aż tak montował, bo nie ma po co. D. Upierdliwy jest to drzewo. Mam to wszystko zniszczyć, tak? Teraz na płaskim będzie łatwiej? Ha. No, dziadka, czekajcie. Widzimy się, jak już kończę rozmowę. Dobra. No już mam przycięła, słuchajcie, przez to cięcie, ale dobra. Zniszczymy sobie te drzewa i zakończymy ten długi odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Ocencie w komentarzu, czy chcecie taką powrót do Minecrafta, czy mam jednak wrócić do FSUSA 2. FUSA 2. No kurde, nie da się. No dobra, wracam do dziadka. Idę odpiąć ten traktor. Kończymy odcinek i git. Próbuję też za teraz się w kolejnym naprawić. Weźmiemy troszkę przy nimi. Troszkę też pomastrujemy. Dziadzia. Bardzo się z nim lubi. Dam dziadkowi, albo nie. O, przy traktorze buldożer. Trzeba to gdy traktor chodzi. Aha, dobra.